Hej, cześć, witajcie, z tej strony Hurcio, a to kolejny odcinek z gry My Little Pony Zagadka Zefirowych Wzgórz. Na starcie standardowo dziękuję Outright Games za udostępnienie mi kopii gry w ramach współpracy i możemy przejść do kolejnego odcinka, kolejnej przygody. Słuchajcie, na starcie chciałbym wam tylko powiedzieć jeszcze dodatkowo, że niestety, ale już to lokację przechodziłem, tylko że nie nagrał mi się mikrofon. A co za tym idzie, po prostu przechodzimy ją jeszcze raz, ale już na innym save'ie. Dlatego nie będę tutaj zbierał wszystkich gwiazdek, jakie są i tak dalej. Wszystkie dialogi i tak dalej sobie ogarniemy, żeby wszystko było w porządku. Żebyście widzieli wszystko, ale nie będę zbierał gwiazdek z racji na to, że zrobiłem to na swoim głównym save'ie. Więc po prostu przejdźmy dalej, słuchajcie. Nie będę ukrywał, że mniej więcej wiem, co się tutaj będzie działo. Po prostu najzwyczajniej w świecie ogarnijmy to.
Hey, what you doing?
Sorry, can't let you pass right now. I'm setting up the cutest animal photo shoot.
I dajcie mi chwilkę jeszcze. A bo to już po dialogu.
Aww. Wait. I mean, no way. We're on an important mission. You've got to let us by. And, in fact, the cutest one is Sparky.
Hmm. Tell you what. Find me one of those emoji collectibles and I'll get you out of your manes. Deal?
No i w tym momencie musimy zebrać emotkę, która jest schowana właśnie w tym miejscu. I dajcie mi chwilkę, jeszcze sprawdzę nagranie, bo coś czuję, że coś jest nie tak. I jesteśmy z powrotem i lecimy w tym momencie po znajdźkę, która jest właśnie w tym miejscu. Przepraszam, że tak zerkam, ale sprawdzam, czy już na pewno wszystko się tym razem nagrywa, bo ostatnio miałem problemy. Zaraz do was wrócę. Okej, jesteśmy z powrotem i musimy tutaj właśnie przy tym kucyku użyć emotki, tego ptaszka i przepuści nas dalej.
Yes, this is gonna look so adorable.
No i możemy lecieć dalej, ale najpierw cutscenka, słuchajcie.
What's that noise? Sounds like hooves. Oh, maybe it's a dance contest. Ooh, or a parade. Woohoo! Go parade!
Uh, I don't think parades are supposed to move that fast. Are parades supposed to move that fast?
Oh no!
Hello, parading ponies! Sheriff Hitch of Maritime Bay here, strongly recommending that you slow down.
Guys, that's no parade. It's a stampede!
Maybe they all just want to say hi. Hi, every pony! Look who brought cupcakes! Ah! Help!
I don't think they're hungry, Iz.
Look out! Misty? Misty! Oh, it's Misty! Guys, it's Misty! Let's go!
Hey, Misty, wait up! We've got cupcakes!
No i właśnie tym samym mamy Misty, za którą musimy teraz podążać. Słuchajcie, jeśli w tym odcinku będą jakieś problemy techniczne, to was za to bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że nie będzie tego aż tak widać. Nie wiem, o co chodzi. Komputer mój chyba już dzisiaj ma dosyć trochę.
Misty! Misty!
Oh no! We lost her!
Whoa! What is that?
More magic anomalies?
They smell like boiled artichokes.
<sighs> We better fix this before we go.
No, czyli znowu mamy jakieś porąbane anomalie i trzeba z nimi zawalczyć. Lecimy sobie tutaj do góry. Tutaj pogadać z kucykiem.
It's a disaster. The whole gala is ruined.
What's wrong? Did something happen?
The gala posters! Someone turned them into food!
No pony panic. There's gotta be a way to fix this.
No i jak widać mamy wielkie rożki, czy coś takiego i musimy to zamienić właśnie w, z powrotem w, w to, co to było. I użyjemy do tego sani. Jeden, drugi Trzeci jest gdzieś tutaj na dole.
Just one more poster to find.
I czwarty chyba tutaj po drugiej stronie, z tego co pamiętam. Nomć. Cyk. I to wszystko. I lecimy teraz do kucyka zdać raport.
Another job well done by Team Bright House. Woohoo!
Drużyna kryształów. Roztańczona parada pip pip. Dzięki pomocy Sani pracownik teatru mógł ponownie otworzyć scenę taneczną. Teraz czas, żeby przedstawienie powróciło do Zefirowych Wzgórz i każdy mógł znów tańczyć w rytm muzyki. No i nie ukrywam, że już wiem, co tutaj się stanie, a mianowicie będziemy mieli, słuchajcie, minigierkę, która jest znana również z poprzedniej gierki, czyli po prostu będziemy sobie klikać przyciski do muzyczki. A przy okazji możemy patrzeć na uroczego Hitcha, który sobie tańczy. Some pony give me a shake. Dobra, i muszę się trochę skupić, żeby potrafiać w te przyciski. Choć tak jak mówiłem, no ja już to grałem, więc nie musiałbym tak naprawdę tutaj zbytnio trafiać te przyciski, bo nie zależy mi na jakimś najwyższym wyniku, tylko byle to zaliczyć. Ale przy okazji muszę też sporo komentować z racji na to, że leci cała piosenka z G pięć i nie wiem, czy nie będzie to copyrightowane. Dlatego muszę tutaj troszeczkę komentować to, co robię, a klikanie i komentowanie jest dosyć trudne. No, także trochę skupienia potrzeba, ale to nie jest jakieś skomplikowane. Każdy, myślę, że sobie poradzi z taką minigierką, nie jest naprawdę skomplikowana. Można co najwyżej przyciski pomylić, ale jak ktoś zna kontroler, to sobie poradzi. Jestem ciekaw, czy kontroler od PlayStation by działał, tak szczerze. Bo ja gram oczywiście na kontrolerze od Xboxa, ale jestem ciekaw, czy też zrobili wsparcie dla kontrolera PlayStation na P C-tach, no bo z drugiej strony w sumie ta gierka też na PlayStation wyszła, więc... A PlayStation ma trochę inne oznaczenia, tak samo jak yy, Switch. Więc myślę, że raczej mają. No i udało nam się zaliczyć giereczkę.
I teraz zostaje nam kwestia ogarnięcia anomalii chyba, która tutaj jeszcze gdzieś w pobliżu jest.
Welcome, ponies, to the teleport. From here, you can travel to different parts of the city in the blink of an eye.
A magical teleportation device?
A no tak, jeszcze dostaniemy informację o tym, że możemy się teleportować w różne lokalizacje.
Fascinating!
Feel free to use them whenever you want.
I to będzie spoko do backtrackingu potem. Mamy mapę i możemy się to przeteleportować. Ja was na chwilkę przeproszę, standardowo nosek. Ok, i jesteśmy z powrotem. Może pokażę wam, jak to wygląda. Wracamy tutaj po prostu w to miejsce. Możemy sobie wybrać miejsce, w które chcemy się przeteleportować. Ale nas to na chwilę obecną nie interesuje i lecimy ogarnąć sprawę, która jest chyba bodajże po tej stronie. No bo tu jest chyba coś do ogarnięcia, z tego co pamiętam, chociaż mogę się mylić. No, myliłem się jednak. Czyli lecimy sobie w prawo. Tu, tak jak mówiłem, zostawiam na razie rzeczy z racji na to, że zrobiłem to po prostu u siebie na odcinku. Wcześniej na save'ie, który no jest moim głównym. Tutaj po prostu staram się wam pokazać całą fabułę, jaka była, żebyście niczego nie pominęli, wiadomo, nie? Lecimy tu w górę. No i mamy kolejne rzeczy do zrobienia. Przeskakujemy sobie tutaj. Nawet użyję motylka. Musimy podejść tutaj, pogadać z jego mościem.
Oh, this is gonna take me a million moons on my own.
A problem shared is a problem halved. Maybe we can help.
Really? Would you help me hand out these gala invites? If it's not too much trouble.
A zatem będziemy musieli dostarczyć pięciu kucykom, e, pięciu kucykom zaproszenie na galę. Nie będzie to jakieś skomplikowane, bo oni są w miarę blisko siebie. Więc zakładamy rolki i lecimy.
A gala invite? For me? Thanks!
Nie ma problemu, ziom. Dobra, teraz tutaj.
An invitation to the Zephyr Heights Gala? Whoa!
Okej. Okay. Jeden kucyk jest chyba po tej stronie jeszcze.
Yy, nie tu. Bo tu chyba niżej. O właśnie, tutaj.
Oh, darling, I already have an invitation, but I suppose I could give this to a friend.
To brzmiało trochę jak taka Rarity, tylko, tylko wersja męska. Kurde, no chciałem sobie obie-, objechać, no nie mogę, rozumiem. No to lecimy tędy. Bo to jest, są połączone, można byłoby z drugiej strony po prostu przejść, ale gra mi nie pozwala.
Wait, that event's tonight? I am way overdue on my outfit planning.
Okej. I jeszcze kucyk z tej strony.
And we're done. Let's tell the theater worker.
I znowu trzeba zdać raporcik. Cyk. I tutaj.
Thanks. I owe you one.
Nah, it was nothing.
Hey, you're from Maritime Bay, right? That thing over there popped up during all the chaos earlier. You might know who it's from.
No. I mamy tutaj właśnie dynię, która jest dosyć ciekawa, ale najpierw tutaj będzie chyba jakiś easter egg. Możecie sobie przeczytać w miarę szybko, bo tutaj leci ten tekst. Sid Hitch, słyszałem, że stary szeryf kręci koło dworca. Powinien zagadać. Stary szeryf, tak? Chciałbym go poznać. Dzięki za info, opowiem ci potem, jak poszło. I obstawiam, choć mogę się mylić, że chodzi o Sprouta. E, natomiast koło dworca jeszcze nie wiem, gdzie jest dworzec, więc po prostu najzwyczajniej w świecie e, jeszcze tam nie pójdziemy, no bo nie wiem, gdzie to jest. A my dotykamy dyni i tym samym kończymy poziom. Także słuchajcie, teraz zrobimy sobie króciutkie cięcie i widzimy się za chwilę już na prawidłowym save'ie. Okej, jesteśmy już na prawidłowym save'ie. Jak widać, mamy tutaj Hitcha, który ma krawacik, więc to jest właśnie ten save. Przeteleportowało nas, słuchajcie, na yy, do Zatoki Drzew z powrotem. Więc to jest ciekawe generalnie. Przepraszam za ten kaszel, wybaczcie. Wszystko się łączy, alergia, kaszel, łzawienie, katar. Dajcie spokój, masakra jakaś. Dajcie znać, czy ktoś z was również ma problemy z alergią. Jeśli tak, to bardzo wam współczuję. Okej, tutaj potrzebujemy Easy.
Lecimy dalej. Okej, w tą stronę mamy wyjście z plaży, więc spróbujemy podejść tutaj. Bo tu jeszcze była chyba jakaś znajdźka. Pyk. Jaskinka. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o plażę. To lecimy tam. Tu, tum, tu, tum. Oj! Hitch mi się zablokował o deskę. Ale to nic. Mertime Bem powinno wyglądać w sumie podobnie, jak nie tak samo, jak w poprzedniej gierce.
Yeah. Huh.
Ale zobaczymy.
Oh, hey, Sunny. Long time no see.
Hey, how's it going?
Honestly, I could use some help. I gotta get hold of some pumpkins. The bigger, the better.
Big pumpkins, huh? I could do that.
Użyj kilkakrotnie magii ziemskiego kucyka, aby wyhodować dynię. Okej. Czyli musimy wyhodować dynię. Dobra, wiecie co? Wyhodujmy tę dynię, bo prawdopodobnie jakbym teraz tam poszedł, to by nie chciało mnie przepuścić, więc spróbujmy.
Here's a pumpkin, but I gotta make it bigger.
Styknie, czy jeszcze?
I should take this back to the grocer.
Oho, lipka. Spora, nie żeby coś. E! A, bo to pokazuje, z której strony mam ją pchać.
Pumpkin delivery!
Dobra, i chyba druga dynia jest teraz z tej strony, co? Tak. Cyk.
Here's a pumpkin, but I gotta make it bigger.
Cyk. I cyk.
Perfect. I should take this back to the grocer.
No i pchamy. Jest idealnie miejsce na drugą dynię. Ona w ogóle swoją drogą ma bardzo dobrze zrobiony tracking i nie było możliwości zrąbania tego jakkolwiek.
Pumpkin delivery!
No i lecimy.
Thanks. By the way, have those bunnies been bothering you? Something's got them acting even crazier than usual today.
Nope. No bunny trouble here.
Oh, and Sunny, I almost forgot. If you want to cross the bridge over there on the left, you better be careful. It's in bad shape. Here, I'll leave you a construction table so you can fix it.
Rozumiem, że ten most, do którego chciałem przed chwilą pójść. Nie, nie, do... okej, my, my chcieliśmy zejść tutaj niżej.
I przejść się tutaj. <clears throat> Dokładnie tutaj. I tutaj była znajdźka. Dobra, tutaj potrzebujemy standardowo easy.
Hmm? <laughs>
I jeśli dobrze rozumiem, no to w sumie gra chce, żebyśmy poszli w tamtą stronę. Z racji na to, że... Aha, co, nie, nie przejdę tędy, króliki mnie będą blokować. Teraz mogę w ogóle po tych dyniach sobie tutaj poskakać i zrobić tutaj jakieś rzeczy, ale w ogóle, hmm, czekajcie. Czy jestem w stanie przejść tędy na przykład? Nie. Czyli musimy iść w tamtą stronę. Czy tutaj będzie coś ukrytego? Nie.
I, Izzy the Unicorn, shall...
Okej. Naprawianie. Klasycznie. Szkoda tylko, że te przedmioty się nie zmieniają, że one są zawsze takie same, ale to wiadomo, nie ma co przesadzać z funkcjami gry, która ma być prosta, bo jeśli by twórcy przegięli, to za chwilę może być więcej problemów niż by się zdawało. Gdzie jest trzecie to? Licz pomocy.
Hmm.
No tak średnio mi pomógł.
Hmm.
Tutaj? Okej, mam. Czyli mamy wszystko, możemy iść naprawić mostek. Cyk. Oj, złapałem Easy w...
This goes here. That goes there.
Złapałem Easy w tym, w powietrzu.
Here, bunny, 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 bunny.
Hey, um, you okay? What's with the bunny talk?
My rabbits have run off somewhere. Say, you don't think you could bring them back here, could you?
Sure. Just call me Sunny the Bunny Wrangler.
Zaklinaczka królików. Ach, Sani. To podobny motyw w sumie, nie? Mieliśmy już to w poprzedniej gierce, trzeba było króliki zagonić. <clears throat> Więc bardzo podobny motyw. I lecimy w takim razie. Trzeba będzie prawdopodobnie je pozaganiać przez te dziurska. Zapraszam. Siup. Ale dziwny dźwięk. Jak jakiś pluszak. Bardziej niż zajączek. Czy tam króliczek. <clears throat> Zapraszam. To poczekaj sobie, ok? Chwilkę, bo ja tylko ściągnę gwiazdki. Ciup. Do dziurki zapraszam. Ciebie również. I do zagrody.
My bunnies! They're all back! Thank you.
Nie ma problemu, ziomuś.
No problem. Bye, bunnies. It's been fun.
I kolejny poziom mamy ukończony, słuchajcie. <clears throat> Trening Hitcha w zaganianiu króliczków. Te zające zawsze sprawiają problemy. Będziemy musieli po nich posprzątać. Czyli będzie prawdopodobnie minigierka teraz do zrobienia? Ta minigierka nie była łatwa w ogóle swoją drogą w poprzedniej części. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Może trochę to polepszyli. No, tak powiem wam, że nie jest to takie łatwe. E, gdzie jest wyjście? O nie, wyjście było po drugiej stronie. Oszukali mnie. Chodź tu. Cyk. I też są trochę inne animacje kucyków, przez co inaczej się <clears throat> steruje nimi. Oj. Dobra. Cyk. Może się uda zrobić maksa, co? Fajnie by było. O nie. O nie. Chodź tu. Ty też. E. Nie uciekać mi. Dobra, git. Prawie wszystkie naraz. Ty, to nie będzie max? O kurde. Nie poradzę sobie. Ale dobra, mamy maxa. Oj. Już się bałem, że nie dam rady. Byście wtedy się ze mnie śmiali w komentarzach na pewno. You gotta follow your beat. Okej, co mamy teraz w takim razie? Okej, czyli odblokowało nam się przejście teraz po drugiej stronie. Zatem słuchajcie, zbiorę sobie tutaj jeszcze rzeczy, które tutaj są do zebrania. I będziemy kończyć na dzisiaj, słuchajcie. Dzisiejszy odcinek będzie troszkę krótszy z racji na to, że no niestety, ale no musiałem nagrywać całą jeszcze raz tą część, której właśnie
Yeah.
O której, na której miałem ten wyłączony mikrofon, nie?
Yeah.
Dlatego musiałem takie czterdzieści minut gry przeskipować jeszcze raz i żeby z wami zrobić na nowo. Czy tu coś jeszcze jest w ogóle w tej okolicy, bo wydaje mi się, że chyba wszystko wyczesaliśmy jak leci. No, chyba to jest wszystko, wiecie? Zatem zbierzmy sobie jeszcze tutaj to i zakończymy odcinek w tym właśnie miejscu. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę, komentarz. Trzymajcie się. Pa, pa.